Wiertnica, tak się chyba to po polsku nazywa, wiertnica diamentowa. Znaczy, do wycinania gniazdek w ścianie. Nazwa GDB 180 WE. Tak. Kosztowała 800 euro. I muszę powiedzieć, że szrot. Dla mnie totalny szrot. Jeśli może chodzi, to zacznijmy od plusów. Jeśli może chodzi o jakość, czy tam się wytrzymałość części, czy no, innych rzeczy takich, no to w porządku. To może jeśli chodzi o taką jakość, to w porządku, ale jeśli chodzi o praktyczność, no dla mnie badziewie. Totalne badziewie. Być może jest, bo można z tym też na mokro robić otwory w ścianach, tak? To może do tego się nadaje. Wkłada się w tą maszynę i pomalutku sobie spokojnie możesz wwiercać się w beton czy w coś takiego. Ale na sucho do robienia dziur pod gniazdka w ścianie badziewie. Zacznę od tego jeszcze jakiś plus. No, lekka jest w miarę. Drugi bieg prędkości szybko, szybko kręci. I to chyba byłoby tyle z plusów. Zacznijmy od może zmiany biegów przekładni. Żeby przekręcić z jedynki na dwójkę, czy tam, no z dwójki na jedynkę, czy z jedynki na dwójkę, trzeba tu i przy okazji to kręcić. Ja na początku, bo kupiłem dwa razy tą maszynę, myślałem, że to jest zepsute i odesłałem, dopiero później się dowiedziałem, że tutaj tak działa. Od razu zaznaczam, że na co dzień to kupiłem dla swojego użytku, jak coś tam trzeba zrobić w domu. Bo trochę taniej. Hilti kosztowała 1200 chyba. Ta wiertnica kosztuje 1200 euro, to 800, prawie 900. Mogłem dopłacić te 300, żałuję jak nic. Ale z drugiej strony to badziewie nie kosztuje 100 euro czy 200 euro. Za 800 euro też można zrobić urządzenie, które nie wkurza, które działa tak jak należy. To się nagrzewa. Jak się trochę dłużej popracuje, czuć, że to jest ciepłe. No, nie oparzy się człowiek o to, ale istnieje obawa, że może kurza twarz się coś tam przytopi czy coś. W Hilti przełącza się biegi normalnie. 1, 2, 1, 2. No jak zmiana prędkości. Tu, żeby to zrobić, trzeba kręcić tym tutaj, tą wiertnicą diamentową, tak? No. I To nie jest jeszcze takie złe. Dobra, w porządku. Mówię, przełknąłem to. Drugi, jaki tam trochę wkurzający problem, no to, że taki gruby gwint jest. Kupiłem specjalną przejściówkę z takim większym tym gwintem, żeby mógł sobie wkręcać te z mniejszym gwintem, bo zdaje mi się, że są tańsze, dużo tańsze. Już teraz nie pamiętam, dlaczego to zrobiłem, a chyba z tego powodu są dużo tańsze niż te z dużym gwintem. I co prawda za to zapłaciłem ileś tam euro, ale jeśli nie wyrzucę wcześniej tej maszyny, to to mi się zwróci. Nie, to to. Następny minus, no ten bolec centralny. Bosch nic nie wymyślił takiego oryginalnego. Używa się standardowych tych pewnie centralnych bolców, że tu wkładasz, pierw dziurkę musisz nawiercić w ścianie, potem tutaj wkładasz takie wiertełko i robisz dziurę, ale jeszcze są inne też takie sposoby. No kto wierci, ten wie. Ja dopasowałem do tego bolec właśnie z Hilti. Pasuje, tutaj cyk, tu musiałem lekko dziurkę powiększyć. Jest to dobre, że to jest pneumatyczne i przy dociskaniu do ściany bolec się chowa po prostu. Więc nie trzeba żadnych dziurek wcześniej wiercić, nic, po prostu podchodzimy do ściany, wiertnica i się chowa. Gitara. Dobrze, to można przeżyć. No dobra, nie ten, to sobie dopasowałem. Zaczniemy może teraz od dupki. Nie wiem, kto wpadł na to pomysł, żeby takie badziewie tutaj na końcu to zrobić. Taki, jakby to nie mogło być po prostu okrągłe. Albo chociaż tak. Przez to łapy mnie bolą. Raz, że ten zatrzask zbyt łatwo wyskakuje. Czasami ja sobie tu zahaczę. No ale teraz, o, chociaż to jest maszyna nowa, ciężko, żeby załapał. I jeszcze wyskakuje. Z miłą chęcią. Jak tu? Tak trzymać niezbyt wygodnie. Tu dociskam i właśnie ten cały cypel wbija się w dłoń i po parunastu gniazdkach boli łapa. Jeśli to przeżyć. Jeszcze ale te wieczniki. Tutaj, to wszystko wieje w ryj razem z pyłem. Jest chyba jedno miejsce, gdzie to nie wieje w ryj. Jakoś tak do góry nogami muszę wiercić, wycinać te dziury, żeby to mi nie wiało w ryj. Normalnie to jest mega. Człowiek chce normalnie usiąść, przysiąść, zrobić, a ten cały wiatr leci ci w twarz. Ja tu myślałem, będę musiał przerobić tutaj, dokleić coś, żeby to poszło w dół. No przecież za 800 euro mógł ktoś to kurde przetestować i zrobić te, żeby to leciało w dół, tak stąd.
Stąd leci w ryj i stąd leci. Czyli trzy kierunki, gdzie leci w twarz. Tutaj leci na boki. Ale badziewie, bardzo źle wydane pieniądze. Ta rączka ciągle mi się odkręca. Już nie pamiętam, czy już przesmarowałem klejem, czy nie. Robisz, robisz i nagle ona się... Ach, to przesmarowałem. Budaprenem. Musiałem budapreny przesmarować, żeby mi się nie odkręcało podczas pracy. To w porządku. Ale robisz, robisz i nagle ci się luzuje. To też jest wkurzające. Kabel fajny. O, kabel tak elegancki, to dobrze. Jakościowo kabel dobrze. Może maszyna sama sobie jest jakościowo dobra, ale jeśli chodzi o użyteczność, nikomu nie polecam. Za darmo można wziąć oczywiście i sprzedać komuś za stówkę, ale tak to nie nadaje się do takiego użytku według mojej oceny. A robię dosyć dużo gniazdek, bo co 3 dni schodzi mieszkanie. I w porównaniu z tą wiertnicą z Hilti, które później pokażę, no to naprawdę nie wiem, innych firm nie znam, ale ten Bosch mogli się bardziej postawić. Dużo mogli. To jakiś, może to prototyp. I nie zrobili drugiej wersji i sprzedali prototyp badziewny.